Cześć! W dzisiejszym filmie pokażę Wam, jak zrobić ukrytą bazę w Minecraft. Do dzieła!
I don't ever slow up, no I don't take I got no love for the fakeness.
Dobrze, jesteśmy już na losowych koordynatach i nasza baza będzie polegała na teleportowaniu. Ale nie takim teleportowaniu jak teleportowanie komendą lub command blockiem, no bo po prostu się nie da zrobić tego na survivalu bez komend. Więc dzisiaj pokażę Wam, jak zrobić, no ja to będę robił na Creative, ale Wy to możecie, jak macie materiały, to możecie to zrobić na survivalu. Dobra, no to tak. Weźmiemy sobie, tak, piasek dusz. Ja to mam po polsku, to piasek dusz. Wiaderko wody na pewno. Weźmiemy deski. Weźmiemy przycisk. Weźmiemy perłę. Jeszcze klapa. I chyba tyle. Nie, jeszcze ten. Dobrze. Mamy wszystko. Teraz załóżmy, że chciałbym zrobić sobie bazę tutaj. Tutaj będzie nasza baza. Tutaj będziemy kłaść przycisk i się teleportować. Dobrze, wezmę sobie ziemię i ten. I wykopię tutaj, żeby ten przycisk nadawał redstone'a. I będzie tu prowadziło ten redstone do naszej bazy. Więc weźmy sobie, załóżmy, po prostu są schodki. Nie będę ładnie tego robił, tylko tak, no żeby było, bo nie mam czasu tego wszystkiego udekorować. Tylko, no dobra. Załóżmy, że tu będzie nasza baza. Tutaj nasza taka baza. No tam z desek czy z czegokolwiek. Dobra, to będzie nasza baza i jakieś tam rzeczy. I chcemy się tu steleportować. To musimy wykopać dół, 7 kratek w dół. Tu raz, 2, 3, 4, 5, 6, 7.
I tu musimy postawić soul sand i wypełnić to całe wodą. To możecie sobie ozdobić, na przykład, żeby tu było z drewna, no ale ja nie mam czasu po prostu. I żeby to tak było teraz. Kładziemy tutaj klapę, czy jak to tam macie, ja mam akurat na polski to nie. No tak, tak. I tu kładziemy redstone, żeby to prowadziło właśnie do tego. I tak co jakiś czas komparator niech będzie. Przepraszam, nie komparator, przekaźnik, no przekaźnik. Tutaj. Tutaj już sobie. Dobra, dobra. I tutaj tak. I tutaj wrzucamy perłę. Tylko żeby nas nie... Dobrze, jest. O ile nam starczy, nie będę musiał redstone'a tu no przedłużać. Dobrze. Jest takie jak było. O, git. Ale jak tu przyjdziesz i postawisz przycisk, to właśnie teleportuje nas tu. I nikt by się nie spodziewał, że tu jest ukryta baza. No. Więc to na dzisiaj koniec. Dajcie łapkę w górę i subika. No to do następnego filmiku. Cześć.